Ubóstwo energetyczne jest zjawiskiem trudnym do zdefiniowania, ale myślę, że możemy je zdefiniować na podstawie czterech elementów. Na początku mamy kryteria socjalne i ekonomiczne. Generalnie osoby, których przychód na jednostkę konsumpcji jest słaby. Są to często osoby pracujące na pół etatu albo bezrobotne. Są to też często osoby wynajmujące. Ostatni element to osoby żyjące w znaczącym odizolowaniu. Rodziny z jednym rodzicem, a nawet osoby, które żyją same. Innym kryterium, które musi być wzięte pod uwagę, to wydajność budynku. Często zakładamy, że osoby w ubóstwie energetycznym mieszkają w starzejących się budynkach, czyli tych wybudowanych przed 1975. A często są to osoby żyjące w budynkach z ogrzewaniem centralnym, czyli takie, które nie kontrolują ogrzewania. A często są to osoby żyjące w budynkach z ogrzewaniem centralnym, czyli takie, które nie kontrolują ogrzewania, które nie mogą zdecydować, żeby je obniżyć i które będą musiały zapłacić rachunki, które są im narzucone. Jest to całość. Wiele elementów powoduje sytuację ubóstwa energetycznego. Nie jestem pewna, czy wszystkie osoby w ubóstwie energetycznym wiedzą o obecności tego zjawiska. Jest im też ciężko oszacować swoje warunki. Myślę, że te osoby dzięki kilku wskazówkom będą w stanie żyć w tym środowisku, ponieważ powoli zrozumieją, że te małe kroki zmieniają bardzo dużo. Ale są to osoby, które mogą mieć kłopoty z innymi budżetami, np. z wydatkami na jedzenie ze względu na duże rachunki za prąd. Aby móc opłacić rachunki, wydadzą mniej na jedzenie. Podobnie jest w przypadku, kiedy dziedziczymy duży dom, który nie jest odizolowany. Będąc w tym domu, nie mamy izolacji i powiemy sobie, no trudno. Będę żył tylko w tym pokoju, żeby móc oszczędzić na ogrzewaniu innych. Więc znajdujemy się w środowisku dość ograniczonym. W warunkach, które nie są idealne. Ale zadeklarowanie siebie jako osobę w ubóstwie energetycznym nie jest ewidentne.